Elo, elo. Znowu bloczki z moim kuzynkiem. To teraz ja zacznę.
Dobra.
Złoto, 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 złoto.
Zero dobrze. To ja dam to, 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 to i to.
Dwa zero. Dwa dobrze.
Dwa dobrze i dobrze, nice. Ej.
Tutaj redstone'y. Tak.
Jedno dobrze. No to tutaj dam złoto, a tutaj diament.
Złoto. O, prawie dobrze masz. Trzy.
Trzy.
Ja dam tutaj, a nie. Tak. Tak. Tak.
Y, Trzy dobrze!
Trzy?
To. To tu dam to.
To chyba jestem tak.
Nie. Tu dam to i tu dam to.
Cztery dobrze. Ja już wiem na ba... To musi być to. Tutaj to i tutaj to.
Co jest?
Dobrze? Dobrze, jej!